Witam Was bardzo serdecznie w Insightach, czyli krótkich, zawsze merytorycznych wglądach, które pojawiają mi się w różnych miejscach, gdzie się znajduję. Te, które szczególnie mnie zainspirują, zawsze kończą się wzięciem telefonu i albo do swojej ręki, albo poproszeniem kogoś znajomego, tak jak w tej chwili mojego przyjaciela Brazylijczyka Marcelo, po to, żeby nagrać dla Was krótki, treściwy fragment o tym, najlepiej czego można się nauczyć od Brazylijczyków, bo właśnie skończyłem tutaj jeden kurs i zaczynam wkrótce kolejny. Jestem na południu, w Santa Catarina, we Florianopolis. Jest pięknie, co widzicie zresztą z tyłu, ale to nie tylko ze względu na bogactwo naturalne, również ze względu na wspaniałą mentalność. Po pierwsze, od Brazylijczyków biorę życzliwość. To są ludzie, którzy zawsze są wdzięczni, którzy mówią dzień dobry i do widzenia w momencie, gdy wchodzą i wychodzą z windy, którzy są przyjaźnie nastawieni do innych i są generalnie rzecz biorąc optymistyczni. To jest cecha charakterystyczna dla wszystkich Latynosów i nam, Polakom, którzy od czasu do czasu są mrukami. Z całą pewnością coś takiego się przyda. Po drugie, nauczmy się od nich identyfikowania z emocjami i przeżywania. W momencie, gdy ktoś emocje blokuje i gdy jest zdystansowany i gdy jest zimniejszy, no to siłą rzeczy będzie mu trudniej budować relacje z innymi. To nie jest kłopot dla Brazylijczyków. Oni się często dotykają, oni się obejmują, oni potrafią w tańcu wyczyniać niebywałe rzeczy i to wszystko dlatego, że nie mają kłopotu z tym, żeby przeżywać to, co się w danym momencie z nimi dzieje i co im w duszy gra. Jest to fundamentalne i istotne dla zdrowia psychicznego. Po trzecie, możemy od Brazylijczyków również wziąć to, że istnieją dwa światy, które warto odróżnić. Świat zewnętrzny i wewnętrzny, świat publiczny, świat bardziej prywatny. Brazylijczycy w momencie, gdy spotykają się ze sobą, zachowują pewne określone zasady gry, gry społecznej, gry związanej z polityczną poprawnością. Jeżeli kogoś nie lubisz, to nie mówisz mu w twarz, że go nie lubisz, tylko zachowujesz pewnego rodzaju zdrowy dystans, będąc dla niego wciąż ciepłym. Jeżeli w sferze publicznej, gdzie jesteś między znajomymi, jest ktoś, kto był dla ciebie kiedyś wrogi, no to nie robisz mu sceny i nie masz do niego pretensji. Również w momencie, gdy coś nie podpasowało w internecie, to nie zostawiasz hejterskiego komentarza i nie puszczasz swoich emocjonalnych wodzy fantazji w negatywnym kierunku, krytykując co popadnie. To jest istotne dla nas. Polacy zawsze polityczną poprawność nazywali sztucznością. Natomiast nie jest to kwestia sztuczności, tylko kwestia trzymania się pewnego rodzaju życzliwości i zasad społecznych związanych z tym, że w momencie, gdy Anglik pyta cześć, jak się masz, how do you do, Amerykanin how are you, a Brazylijczyk tudo bom, czyli czy wszystko w porządku, to są pewnego rodzaju zasady społecznej gry, w której należy odpowiadać zgodnie z optymalnym i oczekiwanym rezultatem. Wszystko jest w porządku, odpowiadasz. W momencie, gdy coś nie działa, to też możesz się uśmiechnąć. Czy to jest kłamstwo? Nie, niekoniecznie. To jest trzymanie pewnego rodzaju dobrych, uczciwych zasad gry społecznej, w której jest fajnie, że wszystko jest w porządku. Jeżeli ktoś gdzieś sobie z czymś nie radzi, to musimy wziąć pod uwagę, że będzie musiał się bardziej starać, dlatego że się nie wybije ponad pewnego rodzaju tłum. Ten tłum konkuruje ze sobą.
Lubię to, jeśli chodzi o kwestię nie tyle co współpracy, co o wiele bardziej walki o swoje własne. Oni tutaj wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że jeżeli ktoś walczy o swoje, idzie do przodu, no to osiągnie w odpowiedni sposób sukces. I to jest coś, co również powinniśmy pod uwagę wziąć, po to, żeby szczególnie w niektórych kontekstach, gdy ktoś od nas jest silniejszy, nie zniechęcać się, tylko dalej zmotywowanym iść do przodu. Oni powiedzą bye, bye, bye i są bardzo mocno wówczas w motywacji wkręceni. To jest piękny kraj. Polecam go odwiedzić, uważać na te rzeczy, które nie działają, pamiętać o tym, moi drodzy Polacy, co jest naszym fundamentalnym błędem poznawczym, że jeżeli chwali się jedną nację, to nie oznacza, że się krytykuje naszą. Chwalenie jednego nie oznacza krytyki drugiego. Chwalę ich, bo możemy od nich się czegoś uczyć. Podobnie jak oni czegoś od nas. Dziękuję. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.